Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kacper Wolender i witamy Was na kanale Projektu Futbol. Ze mną jest dzisiaj Adam Kowalewicz.
Witam serdecznie widzów zgromadzonych, oglądających, słuchających ten odcinek, a także ciebie, Kacprze.
E, witamy, dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o spotkaniu piątkowym Pogoni Szczecin z ŁKS-em Łódź. Ostatnio miałem okazję porozmawiać z Kacprem Czerwonką o meczu z Radomiakiem, tam Pogoń pewnie wygrała w Radomiu cztery do zera. Dzisiaj rozpędzeni portowcy podejmą Ł K S i o tym sobie dzisiaj po prostu porozmawiamy. Tak na start chciałbym Ciebie zapytać o ostatnich wydarzeniach w klubie z Łodzi, o ostatnich derbach, o Stokowcu, jak to wszystko wygląda.
Jeżeli, jeżeli miałbym jakiś... Jakby to ująć, jeżeli miałbym dopasować jakiś cytat do aktualnej sytuacji Ł K S, to użyłbym cytat witam w dupie i zapraszam, aczkolwiek no, no te derby mogły wyglądać lepiej, no to, to nie wyglądało dobrze, no nie ma co ukrywać, no dwa celne strzały przez cały mecz i to prosto w Rafała Gikiewicza. Nie no, szczerze ja ci powiem, oglądałeś mecz Ł K S-u z Widzewem?
Powiem Ci, że w tym samym momencie grało Manchester United z Luton i w drugiej połowie sobie przypomniałem, że są derby Łodzi i mówię, włączę na chwilę i niestety, ale chyba przyniosłem wam pecha, bo w momencie, kiedy włączyłem, padła pierwsza bramka dla Ł K S-u. <laughs> Przepraszam, dla Widzewa, dla Widzewa.
No. Ale no, chociaż wiesz co, no powiem ci, że, że z Luton Town nie, z Luton Town nie, na pewno Ł K S z Luton Town nie, nie mógłby rywalizować, ale z Manchester United już uważam miałby duże szanse. Tym bardziej jakby trenerem Manchester United w takim meczu też byłby Erik ten Hag. To byłby na pewno największy atut Ł K S-u. W każdym bądź razie. Nie no, te derby Łodzi wyglądają dramatycznie, ponieważ Widzew był słaby, Ł K S był jeszcze gorszy i tak naprawdę, no nie wiem, w sensie ja nie chcę uderzyć w takie patetyczne tony, że w Ł K S nie było zaangażowania, ale no nie wiem, po prostu dosłownie nie było niczego w, w Ł K S-ie w tym meczu, w sensie to był chyba najgorszy mecz Ł K S w tym sezonie. Znaczy, to też jest ważna teza, bo tych meczów najgorszych Ł K S w tym sezonie było już co najmniej kilka, e, jakie nie kilkanaście. Ale uważam, że to był chyba najgorszy, patrząc na to, że to były derby Łodzi mimo wszystko. No i to był dramatyczny mecz Ł K S-u, co ja mam ci tu więcej mówić, w sensie więcej mówiłem w odcinku, do którego możemy zaprosić, który był w poniedziałek. Nie no, ten mecz był po prostu fatalny.
Dokładnie.
I zwolniony został Piotr Stokowiec, w jego miejsce Marcin Matysiak. I wiesz co, generalnie uważam, znaczy uważam, no to nawet jest w sumie trochę fakt, a nie moje zdanie, że kadencja, no widziałem lepsze próby ratowania zespołu przed spadkiem z Ekstraklasy niż y, tę Piotra Stokowca, ponieważ Piotr Stokowiec w dziesięciu meczach w Ł K S-ie nie wygrał ani razu, trzy remisy, zabójcza średnia punktowa zero przecinek trzy punktu na mecz, naprawdę oszałamiająca i z pewnością Jens Gustafsson, także Kamil Grosicki po prostu są zmasakrowani przed piątkowym meczem. Widzę, są niesamowite ostatnie poczynania Łódzkiego Klubu Sportowego, e, piłkarzy Łódzkiego Klubu Sportowego. Czy to, czy, powiem inaczej ci tak, no, czy Stokowiec powinien zostać zwolniony? No, może i powinien, no bo ten mecz derbowy był naprawdę katastrofalny. I to tak mocno eufemistycz-, eufemistycznie mówiąc. Ale no też trzeba patrzeć na to, że w sumie to Stokowiec nie jest aż, nie jest takim największym winnym tych wyników, w sensie na pewno jednym z, bo sobie sprawdzałem i w momencie, w którym przychodził do Ł K S, to było po jedenastej kolejce i po przegranym zero do trzech meczu z Radomiakiem Radom, to Ł K S stracił tylko trzy punkty do, do wyjścia, do bezpiecznej strefy, do tej poza strefą spadkową. Teraz tych punktów traci jedenaście albo dwanaście, jeżeli się nie mylę, więc to nie jest też tak, że Stokowiec obejmował Ł K S w fatalnej pozycji, tylko w sumie w momencie, w którym obejmował Ł K S, ta pozycja była słaba, a teraz dopiero jest fatalna i beznadziejna, więc no on mógł na pewno zrobić więcej. Niemniej no trzeba też patrzeć na, na tych piłkarzy, których dostał, jak na przykład, a już dajcie mi spokój, Antos Fa-, Anton Fase, Adrian Małachowski, nie, generalnie chyba każdy pił-, piłkarz, który dołączył do Ł K S. Tutaj no nie jest wiele wyjątków i nie ma co ukrywać w letnim okienku, a także ogólnie w ostatnim czasie. E, więc na to też trzeba patrzeć, no ale chyba za, za, cieszę się jakkolwiek z tego zwolnienia Stokowca pod tym względem, że już naprawdę ta drużyna nie zmierzała donikąd i w sumie gorzej być nie może. Jeszcze tego, zanim powiem o tym nowym trenerze, czyli Marcinie Matysiaku, który zastąpi e, trenera Stokowca, to też trzeba powiedzieć, że nie wiem, czy słyszałeś, ale widziany na trybunach e, w trakcie siedemdziesiątych derbów Łodzi był Robert Graf, e, były dyrektor sportowy chociażby Rakowa, i on ma teraz dołączyć do Ł K S-u za Janusza Dziedzica i zająć się pionem, zająć się pionem sportowym. Jeszcze nie było oficjalnego potwierdzenia, ale podawał to łódzki sport, najlepsze możliwe źródło dotyczące Ł K S-u, także weszło, więc no to jest bardzo realny ruch, więc to jakkolwiek na plus, bo te transfery Janusza Dziedzica, Dziedzica delikatnie mówiąc nie wypalały w ostatnim czasie. Przychodzi Marcin Matysiak. Generalnie no to jest już taka bardziej po prostu trener, taka opcja niskobudżetowa, to nie jest się silenie na jakie, nie, jakieś niesamowite nazwisko, ale może to też dobrze, bo w sumie ci powiem, że Matysiak to jest bardzo uznany trener w środowisku Ł K S-u o tyle, że on trenował zespół rezerw chyba tam od października dwa tysiące dwudziestego roku i w tym czasie wyciągnął Ł K S najpierw z czwartej ligi do trzeciej, a później z trzeciej do drugiej.
Jeszcze był nawet chyba do trzynastej kolejki aktualnego sezonu drugiej ligi trenerem rezerw L K S-u i po tych dwunastu, po tak, po tych dwunastu, czekaj, no po tych kilkunastu meczach te rezerwy L K S-u były na czwartym miejscu w tabeli, więc to wyglądało całkiem nieźle. No on też trzeba, tu warto dodać, że on był w sztabie ostatnio Piotra Stokowca i był jego asystentem, więc to też jest na pewno plus, że przy tym czasie, którego no będzie miał Marcin Matysiak bardzo mało, bo teraz w poniedziałek, w piątek, czy jak to oglądacie, to najprawdopodobniej jutro L K S gra z rozpędzoną Pogonią, do czego jeszcze przyjdziemy, a już w środę, jeśli się nie mylę, zaległy mecz ze Stalą Mielec, więc tego czasu na wprowadzenie jakichś zmian będzie niewiele, no ale właśnie mówię, plusem Matysiaka jest to, że on był w ostatnim czasie w zespole, no i też, więc powinien, wydaje się na papierze, mieć jakąś diagnozę odnośnie ym, do tego, co się nie udawało za kadencji Piotra Stokowca. No i też to jest mm, człowiek, który, no mówię, jakby był przy tej Akademii L K S-u w ostatnim czasie, był też trenerem rezerw, więc to może oznaczać kolejne minuty dla młodych piłkarzy. Już debiutowali w L K S-ie w tym sezonie w Ekstraklasie tacy piłkarze jak Łabęcki, jak Antoni Młynarczyk, jak Jędrzej Zając, więc może na przykład, nie wiem, takie nazwiska, no teraz pewnie nieznane dla większości osób oglądających ten film, czy też ogólnie, ale na przykład Wiktor Kościuk, Mikołaj Lipień, no to są wszystko piłkarze z rezerw, którzy no tak naprawdę ja, jakby to też nie jest łatwa sytuacja, że L K S no, musi wprowadzać teraz piłkarzy z rezerw, ale tak, tak naprawdę co, po, co pozostało L K S-owi, a na pewno będą oni się wykazywali zdecydowanie większym zaangażowaniem i ambicją niż piłkarze, którzy brali udział przy tych, no tak naprawdę w trakcie tych, no można powiedzieć, haniebnych derbów Łodzi. No i zobaczymy Matysiak, jeszcze tak już końco, kończąc ten wątek, Matysiak w sumie e, podobną taktykę co Stokowiec preferuje, bo w rezerwach jego zespołu najczęściej grał cztery trzy trzy z dwoma ofensywnymi, z takimi dwoma ósemkami, ale bardziej ofensywnymi, w sumie podobny schemat do tego, którym gra aktualnie Widzew. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, ale też uważam, że Matysiak może w jakimś stopniu oczyścić tę atmosfer- atmosferę w zespole, a tak naprawdę gorzej być już nie może, więc zmiana, no nie wiem czy na plus, bo to też nie jest na pewno łatwe, że wprowadza się młodego trenera mimo wszystko bez doświadczenia na poziomie ekstraklasy w takim momencie, ale gorzej być po prostu już nie może, więc zobaczymy, jak będzie wyglądać ta kadencja Matysiaka w L K S-ie, no ale tak już podsumowując, no to te nastroje ogólnie w biało-czerwono-białej części Łodzi no nie są najlepsze przed meczem z Pogonią i to tak mocno, mocno, mocno delikatnie mówiąc.
Ale chociaż na derbach Łodzi widziałem, że frekwencja dopisała i było całkiem przyzwoicie. No tak, na pewno to nie są dobre momenty dla L K S-u, wręcz przeciwnie dla Pogoni Szczecin, bo u nas jak najbardziej dobre nastroje, zwycięstwo ze Śląskiem, o tym już mówiłem, mogło być lepiej, ale ważne były trzy punkty i potwierdzenie swojej formy po prostu z Radomiakiem. Radomiakiem, który miał problemy, w dwu-, który w dwóch pierwszych swoich spotkaniach otrzymał dziesięć bramek, trzy czerwone kartki. No i Pogoń zdobyła sześć punktów, całkowicie to są trzy zwycięstwa z rzędu, biorąc jeszcze pod uwagę Widzew z końcówki tamtej rundy i teraz tutaj w Szczecinie myśli się o czwartym zwycięstwie, o dziewięciu punktach na start nowej rundy, o pokonaniu L K S-u i o pewnym przygotowaniu się mentalnym na spotkanie wtorkowe z Lechem Poznań. Ale teraz chciałbym, słuchaj, porozmawiać o zawieszeniach, o kadrze, o kontuzjach.
Mogę tylko taką jedną, takie jedno wtrącenie.
Tak, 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 proszę.
Wiesz co, powiem ci, że te cztery, że te cztery zwycięstwa Pogoni z rzędu są o tyle mocne, że Ł K S ogólnie wygrał trzy razy w tym sezonie. W tym jedno zwycięstwo to jest z drugoligowym K K S-em Kalisz, więc te, no, no te czwarte no, może jeszcze się uda zanotować. No nie mówmy nie, prawda, no bo przecież to jest nadal możliwe, nadal jest kilkanaście meczów, ale no jest szansa, że Ł K S nie zanotuje cztery, pasy czterech meczów z rzędu zwycięskich na jakimkolwiek etapie tego sezonu.
No, widzicie, jak to wygląda. W każdym razie ostatnio przed derbami Łodzi można było usłyszeć, że wielu piłkarzy jest zagrożonych jakkolwiek e, absencją w kolejnym meczu i czy ktokolwiek się u was wykartkował.
Tak, wykartkował się Adrien Louveau, francuski pomocnik, całkiem niezły. Akurat jeszcze tak co do Stokowca yy, i jego kadencji, to akurat Louveau można ocenić jakkolwiek na plus, bo on został przesunięty przez Stokowca na yy, pozycję środkowego pomocnika defensywnego, wcześniej był środkowym obrońcą, no i tam sobie radził nieźle, ale też no, trzeba podchodzić z tego z dystansem, bo w sumie w tych derbach Łodzi jak większość jego kolegów zagrał tragicznie i obejrzał żółtą kartkę. Jeśli tam była szansa, żeby drugą żółtą obejrzał i czerwoną, to już byłoby w ogóle, ale też został chwilę po tej pierwszej żółtej kartce zmieniony, to jego była czwarta kartka w tym sezonie, więc pauzuje właśnie na mecz z Pogonią, ale też kilku innych zawodników jest zagrożonych tą pauzą, chociażby Michał Mokrzycki ma siedem żółtych kartek, na pewno wydaje mi się Dani Ramirez ma trzy, Kamil Dankowski też wydaje mi się ma trzy, więc tych zagrożeń jest kilka, no ale ostatecznie pauzuje tylko Louveau, więc akurat no patrząc na jego ostatnią formę, to nie jest aż taka duża strata dla Ł K S-u, ale też no tych kilka innych piłkarzy zagrożonych tą pauzą, tą pauzą jest, więc to też na pewno nie pomaga Ł K S-owi w kontekście ko- ustalania kadry na te kolejne spotkania.
No to w Pogoni jest troszkę gorzej. Wiemy, że za kartkę wypadł Ulvestad. Myślę, że to jednak jest dobry moment, żeby się wykartkować na takie spotkanie jak z L K S-em. Zagrożony był też Kamil Grosicki, on z Radomiakiem żółtej kartki nie otrzymał, miał problemy z kolanem, ale ostatecznie nic się nie dzieje, będzie dostępny, będzie w kadrze, być może jednak oczywiście odpocznie, a poza tym kontuzje. Kontuzje już w zespole Pogoni dają sobie znać. Benedykt Cech około cztery tygodnie, e, niestety, ale problemy z kolanem, więc też tutaj będzie musiał Jens Gustafsson łatać na środku obrony, być może Wojtek Lisowski, być może Lončar w końcu wróci do zespołu i udowodni swoją wartość, bo przecież on jeszcze w Pogoni nie miał momentu, kiedy dłużej by się zakotwiczył w pierwszym składzie.
Więc zobaczymy, ale na pewno nie będzie to taka sama jedenastka jak z Radomiakiem, będzie odrobinę słabsza, będzie rotacja, ale tutaj można i tak oczywiście śmiało wskazywać na Pogoń, oczywiście jako faworytów tego spotkania. Słuchaj, jak to może wyglądać w Ł K S-ie? Nowy trener mówi, że taki sam system preferowany. Jak byś tutaj przewidział zespół na to spotkanie?
Skład w sensie, tak?
Tak, tak, tak.
Podstawową jedenastkę. No to w bramce zakładam Aleksander Bobek, mimo wszystko to jest najpewniejszy, znaczy najpewniejszy, no, jemu też się zdarzały, zdarzały błędy, bo też w sumie w tych derbach Łodzi jakoś szczególnie nie uratował Ł K S-u, ale nadal to też jest taki najlepszy młodzieżowiec Ł K S-u, więc zakładam, że on zagra. No to w bramce Aleksander Bobek, no ale, ale nie, szczerze, ustalenie tego składu, no to to jest ciężka sprawa, bo tu niewielu piłkarzy jest w dobrej formie. Ale na lewej obronie Riza Durmisi, który no w derbach zagrał źle, ale może teraz zagra dobrze. Na lewej środkowej obronie chyba Marcin Flis, na prawej środkowej obronie Mamadow, on akurat jeden z niewielu plusów, ale w sumie przy tej bramce Sancheza z główki, tej pierwszej dla Widzewa też zawinił. Na prawej Bartosz Szeliga, znaczy no mówię ci, tak jeszcze tak za chwilę przejdę, powiem kolejne pozycje, ale nie spodziewam się w sumie wie-, wielu zmian. Na defensywnym środku pomocy właśnie Mokrzycki. E, poczekaj, na skrzydłach, na prawym skrzydle Ramirez, na lewym skrzydle... To nie jest, to nie jest łatwe, ale no powiedzmy na lewym skrzydle e, Jędrzej Zając, tak można... Na lewym skrzydle Jędrzej Zając, na prawym skrzydle Dani Ramirez, na defensywnym Mokrzycki, w środku pola... Poczekaj, nie, bo... Albo nie, inaczej, dobra. Na lewym skrzydle Balić, na prawym skrzydle Ramirez, na ataku Tejan, w środku pola, no to jest ciężkie, ale powiedzmy Mokrzycki, Mokrzycki, Letniowski, Hoti, coś takiego może. Ale generalnie no to nie jest łatwe zadanie typować skład Ł K S-u, bo tu naprawdę niewielu piłkarzy jest w dobrej formie, ale tak podsumu-, podsumowując, no to Bobek w obronie od lewej Durmisi, Flis, Mamadow, Szeliga, Balić, Hoti, Mokrzycki, Letniowski, Ramirez i Tejan. Jakoś tak bym to wylosował mniej więcej. Ale to też no, jest w sumie spora zagadka, bo no nie wiemy, na kogo postawi w sumie Matysiak, może też będą jakieś nie, nieoczywiste wybory z rezerw, o których wspominałem, no ale tego dopiero się dowiemy najwcześniej godzinę przed y, piątkowym meczem.
Jeżeli chodzi o Pogoń, to ja tutaj oczywiście w bramce myślę, że bez zaskoczeń zagra Cojocaru, bądź co bądź <laughs> nie, Klebaniuka.
Bartosz Chebaniuk.
Po tym meczu z początku sezonu <laughs> podziękujemy. Na Ł K S. Właśnie też, jeżeli będziemy mówili potem o typowaniu wyniku, to właśnie być może w plusach dla kibiców z Łodzi trzeba będzie się doszukiwać tego, że jednak oczywiście pierwsze spotkanie zostało wygrane przez Ł K S z Pogonią w tym sezonie. W każdym razie no, Cojocaru tutaj bezkonkurencyjnie, on w rytmie meczowym będzie.
W obronie, tak jak powiedziałem, tutaj mogą być zmiany, na pewno będą, ale nie zdziwiłbym się, gdyby Jens Gustafsson postawił, postawił po prostu na Wojtka Lisowskiego, który jest bardzo waleczny, jest urodzony w Stargardzie, to Pogoń to jego klub. Dodatkowo oczywiście w formie ostatnio Malec, Koutris i Wahlqvist. Pytanie, czy oni zagrają, czy być może Leo Borsz w formie rotacji przed właśnie spotkaniem z Lechem. W środku pola nie będzie Ulvestada, ale jest dostępny Gorgon, wraca Gamboa, jest Kurzawa. Najprawdopodobniej to będzie środek pola Pogoni. Oczywiście tutaj gdzieś z tych, tej trójki Jens Gustafsson wybierze swoją nominalną dwójkę, bo na dyszce zagra z pewnością Adi Przyborek, który już od dwóch spotkań tej rundy gra. Młodzieżowcy zbierają swoje minuty w zespole portowców i na ataku najprawdopodobniej Efthimios Koulouris na skrzydle Wahan Biczachczjani. Pytanie, czy Grosicki też dostanie wolne, czy jednak Pogoń wejdzie mocno w ten mecz, będzie chciała strzelić sporo bramek, trzy jak w pierwszej połowie z Radomiakiem, a potem zaczną się zmiany i wpuszczanie młodzieżowców. W każdym razie Grosicki jest dostępny, więc jeżeli Jens Gustafsson postanowi wyjść na galowo, to on się na lewej stronie pojawi. I właśnie jeżeli teraz przechodzimy do wyniku, to właśnie w tych plusach dla kibiców L K S-u wiemy, że pierwsze spotkanie pomiędzy tymi zespołami w pierwszej rundzie było wygrane jeden do zera przez Łódzki Klub Sportowy. Czy tak naprawdę teraz jakkolwiek można się doszukiwać jeszcze jakiejś nadziei podczas wyjazdu na stadion imienia Floriana Krygiera?
Największą nadzieją jest wspomniane już przeze mnie to, że gorzej być nie może. Drugą nadzieją może być pamiętny, pamiętne zwycięstwo L K S-u, ale w ogóle co do tego, czy L K S wygrał, to no, powiem ci tak, nie wiem, bo się nie orientuję, ale jeszcze kilka lat temu w żużlu tak było i możliwe, że nadal tak jest, że jest tak, że, no, że są tak samo jak w piłce mecz i rewanż, jeden na, na, na jednym obiekcie, drugi na drugim i że był dodatkowy punkt zwycięstwo w dwumeczu. W piłce nożnej jeszcze czegoś takiego nie ma, ale może to kiedyś wprowadzą, więc to akurat jest na plus L K S-u te mecze z Pogonią. E, czy jakieś jeszcze można plusy upatrywać? No tych plusów jest na pewno niewiele, ale na pewno te braki w Pogoni, o których wspominałeś, czyli właśnie Wahlqvist czy też Cecha. Wiemy, że ta defensywa Pogoni, e, szczególnie w takich fazach przejściowych i też może po szybkim odzyskaniu piłki, no nie jest stabilna, okej, w tych dwóch meczach dwa czyste konta, tak, ale w tych właśnie meczach, no chociażby, nie wiem, ze Stalą Mielec, no to się było bardzo widoczne, a teraz braku, nie będzie tych dwóch podstawowych piłkarzy defensywy Pogoni, też taki Rafał Kurzawa, no mimo wszystko to, to nie jest motoryczna maszyna na boisku, więc to można w jakiś stopniu wykorzystać, ale zobaczymy oczywiście, jak to się przełoży.
Ma problemy, ma problemy.
Ale jakbym miał tak typować wynik, no to Poszalejemy trzy dwa dla Pogoni Szczecin. Ta, ta, tak jakoś bym typował, bo e, Ł K S w sumie nie ma nic, nic do stracenia, więc może zagrać bardzo ofensywnie, a ta defensywa Pogoni też jest często niepewna, więc mogę zaryzykować, że taki wynik, cel minimum z perspektywy Ł K S-u strzelić bramkę. Uważam, że trzeba stawiać sobie stopniowo poprzeczkę, najpierw oddać strzał, później strzał celny, a później pomyśleć o bramce. Uważam, że metoda małych kroków przede wszystkim w takich meczach.
No to ode mnie pewne trzy do zera dla Pogoni Szczecin. W moim idealnym scenariuszu rotacja zespołem, przynajmniej trzech młodzieżowców na boisku, zbieranie tych minut i podwyższenie morali przed wtorkowym, być może spotkaniem sezonu z Lechem Poznań w Pucharze Polski. My za dzisiejszą zapowiedź dziękujemy. Wszystko, co chcieliście wiedzieć o piątkowym hicie Ekstraklasy Ł K S Łódź kontra Pogoń Szczecin. Kłania się Kacper Wolender i Adam Kowalewicz.
Dziękuję również bardzo serdecznie. A właśnie jeszcze co do tych kartek Ł K S-u, bo chcę tylko to uzupełnić. Mówiłem o Mokrzyckim, Dankowskim, a także Ramirezie, ale też zagrożeni są Flis, Hoti, Pirulo, Szeliga, Tejan, no i Marciniak, który jest w rezerwach, ale no oficjalnie jest wpisany, więc no naprawdę jest sporo tych piłkarzy, no ale już podsumowując, dziękuję za zaproszenie, yy, za zaproszenie i za, za ten odcinek i mam nadzieję, że to się po prostu nie skończy kolejną kompromitacją Ł K S-u. Dziękuję.
Tego się trzymajmy, ja też tego wam nie życzę. Cześć.